Namiot nasz archeologiczny z wykładami, z warsztatami czeka na Państwa. Zapraszamy po moją, na moją lewą stronę.
Następnie za namiotem archeologicznym znajduje się strefa animacji, zabawy, zrobienia czegoś przyjemnego dla siebie. Tam przepiękne dwie kobiety, Martyna i Tina, brawa dla nich, poprowadzą animację. A następnie kolejny niebieski namiot, to chyba już wszyscy tam zajrzeli, czyli ciasta i lemoniady. Ciasta piekła osobiście moja mama i mój syn, także smacznego Wam życzę. Tyle chyba po tej stronie, a tą stronę zostawiam do opowiedzenia Wisi.
A ta strona, moja prawa strona jest warsztatem rękodzielniczym. Mamy tutaj piękne cztery warsztaty rękodzielnicze z cudownymi naszymi rękodzielniczkami. Pierwszy warsztat z Suliną, malowanie torebek lnianych wypełnionych piękną, pachnącą lawendą z ogrodu Suliny. Więc pięknie, naturalnie zapraszamy do warsztatu. Kolejny warsztat z cudowną naszą turkusową Magdaleną, warsztat tkacki, małych makatek tkackich. Zapraszamy. Kolejny warsztat papieroplastyka Bianki na Grodzisku. Nasza cudowna Iwonka czaruje piękne, kolorowe kwiaty dla drucików, oplecione naturalnym, pięknym zieleniną. Także zapraszamy, są jeszcze miejsca wolne. I ostatni warsztat rękodzielniczy, Justyna, dzwonki Damroki, dzwony, biżuteria średniowieczna i inne pomysły, które wypłyną z Państwa, że tak powiem, serca i duszy. Zapraszamy do tworzenia cudownych rzeczy razem z Justyną.
Zachęcamy też do zapoznania się z treścią legendy, która jest przy drzwiach Damroki. Legenda na planszach wypożyczonych od pani Danusi. Mam nadzieję, że zainspiruje do tego, żeby popytać trochę o tą Damrokę nas. Chętnie opowiemy.
To ja się